Cześć! Po krótkiej przerwie witam ponownie w programie W biegu. Od dziś będziemy spotykać się regularnie, co mam nadzieję pozwoli nam odpowiedzieć sobie na chyba już kultowe pytanie, jak biegać. W dzisiejszym odcinku wrócimy do tematu, na jakiej części stopy biegać. Powiedzieliśmy sobie już kiedyś, że tak naprawdę zaczynamy od biegania na całej stopie, czyli rozpoczynamy ruch tak jak chodzimy, od pięty, przetaczamy się przez stopę i kończymy ze śródstopia. Ale oczywiście, co, o co zresztą pytaliście w licznych mailach, biegamy również na śródstopiu. No jakże inaczej, ja również przez blisko dwadzieścia lat tak naprawdę mojej kariery sportowej, no jak biegałem? Tylko i wyłącznie na śródstopiu. Skąd się wzięła technika biegania na śródstopiu? Ona pochodzi ze sprintu. Chodzi nam o jak najszybsze przebiegnięcie danego odcinka, o czas. W takim momencie skracamy kontakt z podłożem, ruch jest maksymalnie dynamiczny i do mety dobiegamy pierwsi. Technika biegu na śródstopiu nie jest to tak naprawdę nic nowego, nic trudnego. Po prostu omijamy fazę tego przetoczenia przez stopę, czyli kładziemy stopę bezpośrednio na podłożu. Kontakt jest bardzo krótki. Bezpośrednio po kontakcie następuje dynamiczne wybicie i przechodzimy do następnego kroku biegowego. Zwróćcie tylko uwagę na to, aby stopy nie stawiać na same palce. Stawianie stopy na palce ograniczy Wasz krok biegowy, zablokuje, a w efekcie ten bieg nie będzie ani przyjemny, ani tak naprawdę szybki. Bieganie na śródstopiu oczywiście jest bezpieczne, jak najbardziej, ale po ówczesnym przygotowaniu. Przygotowaniu oczywiście mięśni. Mięśni łydki, stawu kolanowego, stawu skokowego. Co się może stać, jeżeli nieprzygotowani ruszymy na siłę, na siłę starając się właśnie pobiec, używając samego śródstopia? Przede wszystkim od razu poczujecie palenie w okolicach łydek. Uważajcie, taki ból oznacza, że coś się złego dzieje i kiedy to zaniedbamy, kiedy to zbagatelizujemy, możemy doprowadzić do jakiejś kontuzji. Łydka nierozłącznie współgra, współpracuje z Achillesem. W związku z czym bardzo uważajmy na to, co robimy. Z Achillesem nie ma żartów. W dzisiejszym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na większość nurtujących Was pytań. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, żeby nie przegapić kolejnych odcinków.